Co dzień biegam z moim tatą, gram w tenisa z moją mamą. Codziennie jeżdżę na rowerze, bo sport kocham, mówię szczerze. Pływam często na pływalni, w koszykówkę lubię grać. Sport to zdrowa rzecz, jak wiecie, więc polecam go i wam. Bo sportowcy są silni i zdrowi, bo sportowcy są zawsze gotowi. Do biegu, do skoku, do gry. W sporcie nasza siła tkwi. Bo sportowcy są silni i zdrowi, bo sportowcy są zawsze gotowi.
Dobrze.
Do biegu, do skoku, do gry. W sporcie nasza siła tkwi.
Co pani myśli o tegorocznej Spartakiadzie?
Moje dzieci nie chcą brać udziału.
O, Anitka, powiedz, jak się czujesz? Rękę! Dobry. Ewa! Czy może pani się wypowiedzieć na temat dzieci z Morąga?
Wspaniałe dzieciaczki, naprawdę cudowne, odważne, zwinne i w ogóle sprawne na 120%.
Moją mamą codziennie jeżdżę na rowerze, bo sport kocham, mówię szczerze.
Dobrze.
Pływam często na pływalni, w koszykówkę lubię grać. Sport to zdrowa rzecz, jak wiecie, więc polecam go i wam. Bo sportowcy są silni i zdrowi, bo sportowcy są zawsze gotowi. Do biegu, do skoku, do gry.
W sporcie nasza siła tkwi. Bo sportowcy są silni i zdrowi, bo sportowcy są zawsze gotowi. Do biegu, do skoku, do gry. W sporcie nasza siła tkwi.